Siemka, witam was, wa was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym wam pokazać moca, do którego zainspirował mnie Laboratorium Klocków, do którego kanału link macie w opisie. Jest to moc z jego wymyślonej serii, nazywającej się Dragon Breath. Myślę, że moc wam się spodoba, bo naprawdę jest sporych rozmiarów. No i jak na taki moc, dla mnie to naprawdę jest moim zdaniem piękny. No i zaraz sobie przechodzimy do oglądania. Dobrze, jesteśmy już po cięciu. I tutaj chciałbym wam pokazać takie wejście, bo ci, to plemię właśnie, które mieszka sobie tutaj w jaskiniach, takich całych zalanych lawą, mieszkają sobie na takich yy, platformach, na których sobie mieszkają, żyją, urzędują, no robią w sumie wszystko. Jak widzicie, tutaj mamy wejście do jednej z tych jaskiń, o, no i mamy wejście do jednej z y, właśnie takich mniejszych jaskiń, która i tak jak na moje klocki jest bardzo duża, ale jest to jedna z mniejszych jaskiń. I mamy tutaj, o zobaczcie, taki zwykły podeścik, no i dwóch strażników, jeden i drugi. Stoją i pilnują tej przejścia, zobaczcie, o tutaj ten, do tego przejścia, które bardzo mi się podoba. Myślę, że wam też jest zbudowany z takich klocków położonych na siebie jak deski. Jest taki, no niezbyt trwały, ale jednak most. Jak widzicie, udało się jednej roślince zakorzenić, tej korzenie ma. Jest tutaj trochę skał, żeby to wyglądało jednak nie, że sobie to zbudowali, tylko nieregularnie postawili. Postawili dopasowując się do otoczenia. No i po prostu tak wygląda pierwsza platforma. Mamy tu jeszcze takie płotki. Tutaj jakbyśmy przeszli po tym moście, jako, o zobaczcie, z, z tej perspektywy, idziemy sobie jako jakiś tutaj ten gościu i wchodzimy sobie na taką piękną platformę. Zobaczcie, tutaj taki mini wodospadek lawy leje się spod tej platformy. Tutaj, jak zobaczcie, jakiś też wytrysk lawy jest. No a poza tym, no to taka zwykła w sumie platforma. Siedzi tutaj tylko jakiś gościu. O, jak zobaczcie. Siedzi, bo oni nie mają twarzy. Znaczy to są tacy jakby ludzie, tylko bez twarzy. Lubią złoto i w ogóle. No i właśnie mieszkają sobie w takich jaskiniach. Zobaczcie, tutaj też jest taki wodospad i tutaj też taki jeden ogień, drugi ogień, trzeci ogień. No i tutaj mamy jeszcze taki ładny ogniskownik. Na tej makiecie możecie sobie szukać mojej figurki z awataru, która nie będę wam pokazywać jak wygląda, bo mi się po prostu nie chce. O, jak zobaczycie tutaj, to mamy jeszcze taki mostek. Kolejny taki właśnie mostek, to jest pod, podparty takim patykiem na jakimś kamieniu. Tutaj zobaczcie, mamy trupa kościoszkieleta, bo kościoszkielety lubią okradać sobie tych tutaj, tutaj dzikie jaskiniowe plemię. I właśnie jeden próbował, ale chyba niestety padł trupem.
No, tutaj zobaczcie. O, o, o. Moje piękne stanowisko do nagrywania jest za duże. Ym, oła. Mamy tutaj takiego gościa też właśnie, bo oni noszą właśnie takie maski wszyscy, hełmy, maski. I tutaj właśnie idzie jakiś gościu z mieczem, z taką szablą, kataną i z taką włócznią idzie sobie po tym moście. Tutaj mamy jakiś grób, zobaczcie, może ktoś tutaj właśnie zmarł, jakiś gościu, a może to jakieś zwykłe nawiązanie do Halloween. Mamy tutaj też takiego, taką deseczkę jakąś. I to jest ostatnie przejście, jeżeli chodzi o tą lawę. I to przejście prowadzi, zobaczcie, do najważniejszego punktu w tej jaskini, czyli do skarbca. Skarbiec, zobaczcie, jest po prostu zwykłą jaskinią, do której dobudowano taką mini platformę i trochę wstawiono desek. Ale zobaczmy, co jest w środku. Zobaczcie, ile tu jest złota. Cała góra złota. Tutaj jakieś miecze. Koło jakieś, koło to tak dla klimatu. Korona, miecz, tutaj jedna skrzynka. Nie będę wam pokazywać coś w środku, bo mi się nie chce ich otwierać. Tu druga, wszędzie lśni złoto. Tutaj też taki pająk, wszędzie lśni złoto. No to jest nad wyraz pożądany minerał w całym tym świecie. Nie tylko przez to plemię, ale też chyba przez wszystkie. No tam laboratorium się spytam. Yy, no raczej przez wszystkie plemienia szukają złota, innych minerałów, ale jednak złoto, zobaczcie. To jest potężny skarb, który pozwoliłby na zasilenie wielkiej armii. No, skarbiec niczego sobie. Dobra, ale przejdziemy sobie teraz z tego skarbca na zewnątrz, no i zaraz chyba będziemy kończyć ten odcinek. Będziemy kończyć ten odcinek, ale to tylko dlatego, że po prostu ta makieta nie zawiera za dużo jakichś budowli, tylko ona jest bardziej... To jest kolosalna, ale nie zawiera, no zobaczcie, nie zawiera zbytnio dużo budowli, więcej tutaj właśnie lawy jest. O, lawa, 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 lawa. Zobaczcie, mamy tutaj dwóch strażników, którzy pilnują wejścia. Tu jeszcze jednego w jakiejś złotej zbroi, no złota zbroja to chyba odznaka jakiejś naprawdę, albo wykazał się jakąś męskością i zrobił coś naprawdę ważnego, albo jest jakimś bogatym rycerzem, no nikt nie wie. Tutaj mamy, zobaczcie, też jakiegoś gościa, tutaj też jakiegoś w żelaznej zbroi, ale to żelazna zbroja też na pewno jakieś osiągnięcie. No bo nie dużo osób ma tej zbroi, mają tylko jakieś takie żelazne tuniki, ale zobaczcie, takiej zbrojki, no nie ma nikt, tak samo jak tamtej złotej. Bronią oni tutaj jakiegoś kufra i jakiś tutaj desek, nie wiem, no, trzymają deski, może jeszcze coś tam tutaj dobudować. Tutaj zobaczcie, są takie kraty, które jakbyśmy to zdjęli, to można je wyciągnąć, o, o tak. I założyć z powrotem. Taka niby funkcja bawialna, która mi troszkę nie wyszła, no ale chciałem, żeby jakaś była. Teraz przejdziemy sobie do tego jeziora całego lawy, ból, ból, ból. Mamy tutaj, zobaczcie, trochę lawy. No to akurat najbrzydsza lawa, bo już mi się klocki kończyły. Tutaj zobaczcie, tej lawy jest naprawdę dużo i fajnie, myślę, wygląda kilka odcieni tej lawy. No, tutaj zobaczcie, mamy taką skałkę, kolejną skałkę, no i chyba najlepiej, co mi wyszło z całego moca.
Czyli ten wodospad. Zobaczcie, on myślę, że on jest naprawdę piękny. Wygląda jak prawdziwy wodospad. Tam z tyłu nic nie ma, no są kilka klocków innych, ale zobaczcie, no taki wodospad myślę, że jest po prostu świetnie zbudowany. Pewnie powiecie, że zbudowalibyście lepsze, ale jednak strasznie mi się podoba ten wodospad. Ale nie będę się rozpływał nad tym, jaki on jest piękny, no bo zaraz będziemy kończyć. Zobaczcie, już opisałem tylko te kilka mostków malutkich, to i ty nie możesz co opisywać. A tam widzicie w oddali mojego moca, który będzie na maraton. Właśnie, maraton. Pojawi się maraton, no bo teraz będzie wolne. Czwartek, piątek, sobota, niedziela, po jeden albo dwa odcinki w każdy dzień, nie wiem, zależy jak się wyrobię. No myślę, że taki fajny maratonik będzie, będzie więcej filmów, więcej sobie tam będą premiery, więc będzie można ze mną popisać. No i wiecie co, chyba będziemy już kończyć ten odcinek, bo mało się tutaj już w sumie dzieje. Nie ma nic więcej do pokazania, to jest jeszcze taka skałka. Nie ma nic więcej do pokazania, bo no, to nie jest moc taki właśnie, że jest strasznie dużo domków, tylko to jest moc właśnie taki bardziej, o jak widzicie, taki majestatyczny, taki po prostu duży, no taki wielki, ale niezabudowany, o. No i dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia i cześć!